My jesteśmy przedszkolaki, maluszki kochane. Zapraszamy wszystkich na nasze Chcemy zaśpiewać i zatańczyć. Proszę się nie gniewać, jeśli pięć paluszków rączka ma, pięć paluszków rączka ma. Jedna zrobi pa, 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 druga zrobi pa, pa, pa. Nóżka tupnie, tup, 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 nóżka tupnie, tup, tup, tup. Jeden skok i drugi skok, teraz na dół, no i hop. Powiedzcie mi, kochane dzieci, do jakiej grupy należycie? My jesteśmy małe pszczółki, a na głowach wesoło bawimy się w kole, bo kochamy nasze przedszkole.
Pszczółka śpi w ogrodzie, raz, dwa, trzy. Ubrudzona w miodzie, raz, dwa, trzy. My dookoła nie chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. My dookoła nie chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Pszczółka się zbudziła, raz, dwa, trzy. Nóżką poruszyła, raz, dwa, trzy. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć z nią dookoła. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć z nią dookoła. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy.
Pięknie. A teraz powiedzcie, kochane dzieci, jaką mamy porę roku?
Jesień!
Świetnie, podzielmy ten sylab na, ten wyraz na sylaby. Z ilu składa się sylab? Z dwóch. Wspaniale. To teraz zaśpiewamy piosenkę o jesiennej pogodzie.
Deszczyk pada, deszczyk pada, wieje, wieje wiatr. Deszczyk pada, deszczyk pada, wieje, wieje wiatr. Błyskawica grom, błyskawica grom, a na niebie kolorowa tęcza. Błyskawica grom, błyskawica grom, a na niebie kolorowa tęcza. Deszczyk pada, deszczyk pada, wieje, wieje wiatr. Deszczyk pada, deszczyk pada, wieje, wieje wiatr. Błyskawica grom, błyskawica grom, a na niebie kolorowa tęcza. Błyskawica grom, błyskawica grom, a na niebie kolorowa tęcza.